Jesteśmy na kolejnej konferencji Prime MMA. Wraz ze mną jest Jaś Kapela, świeżo po operacji biustu. Jak się czujesz?
No tak trochę są jakieś te cycki takie niekształtne, no chyba zły chirurg. Czy wyglądają dobrze?
Czy da się to zmienić? <laughs> Nie wiem, to już napiszą nasi widzowie po prostu, ale skąd pomysł na taką stylizację?
Jak... No, żony szukam, a Skolim taki jest popularny i ma taki wzrok, tak na mnie patrzy, myślałem, że się skusi.
Powiem ci, że bardziej do ciebie pasuje dzisiaj Bagieta, bo Bagieta widziałam w smokingu, to może jednak zmienisz zdanie.
No Bagieta... Nie no, Bagieta, no co ja bym z nim robił?
No nie mam pojęcia, ale myślę, że Bagieta to raczej chciałby walki bardziej niż ślubu.
No to przykro mi, no bo trzeba się kochać, a nie tak bić.
Wydaje mi się, że jesteś jedyną osobą tutaj działającą na terenie Prime'u, która nie ma aktualnie walki, a mimo to zarabia. Czy coś ci w ogóle płaci Prime za to, że tak się przebierasz na każdej konferencji?
Nie, nie, to z czystej... No proszą mnie znajomi, no, żeby coś ten, pomóc im. Więc tak wychodzi. Z czystej ten...
Czy
<laughs> Czystej sympatii, nie wiem w sumie z czego, no...
z czystej kreatywności, czy czego? Co cię natchnęło w ogóle do takich ruchów? Bo już kolejny raz widzimy no show z twoim udziałem na konferencji, w której ty nie uczestniczysz jako zawodnik.
No właśnie ktoś mnie zawsze prosi o pomoc, nie wiem, wydaje mi się, że to wynika z tego, że mam taki naturalny dar denerwowania osób. I <laughs> więc kolejne osoby proszą mnie, żeby coś tam zrobić dla nich, no a ja taki jestem miły i pomagam wszystkim chętnie, no i mam zawsze jakieś swoje pomysły.
A w tych performansach są jakieś granice? Na przykład dobrego smaku?
Nie wiem, a są?
No ja ciebie pytam, czy
Gdzie się kończy dobry smak? Ja myślę, że ładnie wyglądam.
u ciebie w ogóle się kończy dobry smak?
Ale co, brzydki jestem?
Nie no, nie mi to oceniać, tylko po prostu naprawdę decydujesz się na ekstremalne metamorfozy. Nie każdy ma na tyle odwagi, że tak powiem, żeby tak się wystylizować.
No jest to wersja light, miałem gorsze wersje. <laughs> Ale ten, no tak. Myślę, że nie ma co przesadzać też ze stylizacją.
A wyszedłbyś tak na miasto?
Nie.
Dlaczego?
<laughs> Bo bym się bał. <laughs>
Miałeś jakieś nieprzyjemne...
Chodziłem w sukience po mieście kiedyś po marszu szmat i bardzo do ciebie dużo krzyczą, że pedał i coś tam.
A doszło do jakichś rękoczynów może? Całe szczęście.
Nie, nie, ale były jakieś takie nieprzyjemne sytuacje i po prostu ludzie są tacy nietolerancyjni dla odmienności. <laughs> Jak coś mi nie pasuje do, nie wiem.
No to jest akurat smutne, prawda, że
Tak, bardzo mnie to smuci, to prawda, że
jakbyś był prezydentem, to co byś zmienił?
prawie wszystko. <laughs>
A taki pierwszy krok?
Kurde. <laughs> No nie wiem, co jest najważniejsze. Dużo jest rzeczy do zmiany, naprawdę. Więcej pieniędzy na edukację antydyskryminacyjną. <laughs>
A jeżeli chodzi o Federację Prime, w sobotę jest już gala. W pojedynku Bagieta Kamerzysta uważasz, kto wygra? Nie może za kim jesteś, tylko kto wygra.
No uważam, że kamerzysta wygra. Nie jestem za nikim, ale myślę, że kamerzysta po prostu jest silniejszy.
A jako że Szczecin to jest jego miasto, to uważasz, że kamerzysta będzie miał większy doping niż Bagieta, mimo że to bardziej Bagieta jest lubiany w sieci?
Nie wiem, nie umiem powiedzieć tego, ale jestem prawie pewien, że wygra.
A ty będziesz obecny w ogóle na gali?
Tak, ponoć mam być, prowadzić cringe room jakiś, więc chyba będę tak.
Jaki masz na to pomysł?
Nie mam jeszcze. <laughs> Dowiedziałem się o tym wczoraj, więc zobaczymy, jak się dowiem więcej szczegółów.
Ale uczucie cringe'u, rozumiem, nie jest ci obce.
Nie jest mi zupełnie obce, jest mi całkiem znajome.
A też możemy liczyć na jakiś strój specjalny?
<laughs> Ciągle czuję cringe, stojąc tak. <laughs>
No proszę.
Nie wiem, nie wiem, ja nie myślałem o tym, bo dopiero wczoraj się dowiedziałem, no. Zobaczymy, z kim mam gadać, coś.
Czyli tutaj w Prime jest wszystko spontaniczne.
Tak, dużo to jest tak, ten, fluktuacji spontanicznych. <laughs>
A kogo byś zaprosił do rozmowy na tym cringe roomie spoza zawodników? Wiadomo, że na galę przybywają też inni influencerzy, którzy nie biorą udziału w gali.
Nie wiem, <laughs> nitro.
Czyli Nitro byś zaprosił do takiego cringe roomu?
Nie wiem, czy, ale nie miałem okazji poznać jeszcze, więc chętnie.
Myślisz, że on by to przeżył?
No, myślę, że tak, no. Ja jestem miły tak na co dzień. <laughs>
Jestem ciekawa, co z tego wyniknie. No dobrze, Jasiu, ja już ci nie zabieram więcej czasu. Idziemy oglądać konferencję. Napiszcie w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć w takim cringe roomie.
I czy mam ładne cycki?
To też. Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dziękuję.